Jezus powiedział do Nikodema: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z Ducha Świętego, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża.
Pierwszą rzeczą, jaką poznajemy na temat danej osoby, jest jej imię. To nim ją nazywamy, odróżniamy i zapamiętujemy. Trzecia osoba Trójcy Świętej ma też imię. Nazywa się Duch Święty. Imię Ducha, pod którym znali go pierwsi adresaci objawienia, pod którym przyzywali go prorocy, psalmiści, Maryja, Jezus i apostołowie, to Ruach, co oznacza tchnienie, oddech, wiatr. Co zatem jego imię Ruach mówi nam o Duchu Świętym? Obraz wiatru służy przede wszystkim do wyrażenia mocy Bożego Ducha. Wiatr jest jedyną rzeczą, której nie można okiełznać, której nie można zamknąć w butelce lub w pudełku. Istnieje pokusa zamknięcia Ducha Świętego w kanonach, instytucjach, definicjach. Duch Święty tworzy i ożywia instytucje, ale sam nie może być zinstytucjonalizowany, urzeczowiony. Wiatr wieje tam, gdzie chce. Tak samo Duch rozdziela.
Przyjdź, Duchu Święty,
Pełnij nasze serca i zapal je ogniem Twojej miłości. Przyjdź, a powstanie życie, odnowisz oblicze ziemi, tej ziemi.